Czy panią już wylegitymowali?
Jeszcze nie. Czy panowie zauważyli, że nasi prezydenci co roku ubierają jarmułkę?
Zastanawiam się, jak tutaj podejdą do tej sytuacji.
Zauważyliście to? To się dzieje tutaj od 30 lat.
Czy te pani jest z dowodem, czy ją wylegitymują?
Jest, jakby nie było, żeby się orientowali, kto jest na czele tego państwa. Gdzie my, Polacy, jesteśmy poniżani. Czy pan jest Polakiem? Czy pan jest Polakiem?
Czy się uda? Jak do tego podejdą? Przypominam, ta pani ma dowód drugiej Rzeczypospolitej.
Nie ma nic. Wycięli nas w pień. Jak chcecie im
Ta pani z tym dowodem, zapraszam. Ta pani nie była jeszcze wylegitymowana.
Tam funkcjonariusze są, czy nie, także spokojnie.
Nie, oni nie umieją, oni stoją i słuchają.
Ale to spokojnie, niech pan nie wchodzi w kompetencje, są dorośli, dadzą radę.
To jest prawo naturalne, drugiej RP. A wy macie dowody, ja też miałam, dowody niewolnika. Ja w prawie morskim nami handlują. Macie imię i nazwisko z dużej litery jako firma, jak nagrobek. My jesteśmy wycenieni. Każdy z nas jest wycenieni.
Już za urodzenia.
Obecna wycena, dziecko, które się nowonarodzone, jest już obciążone długiem 44 tysiące.
No i niestety, jak się okazało, panowie policjanci, mimo iż są dorośli, no nie do końca poradzili sobie w tej sytuacji, co za chwilę zobaczycie na filmiku, gdzie pani mogła się oddalić. Policjanci po prostu, no, byli tak skołowani, że nie wiedzieli, co się wokół nich dzieje. Będzie to dla nich fajna nauczka, aby nie legitymować osoby, które chodzą bez maski, bo być może będzie to jakiś obywatel drugiej RP i znowu będą problemy.
A wy macie już dane jej w komputerze.
A macie
I datę urodzenia też pani.
i datę urodzenia.
Dobrze.
A ja znam osobę, która ma tą samą datę urodzenia i to samo nazwisko.
To samo nazwisko.
W internecie znalazłam.
Tak.
I co teraz?
Dobrze.
I policja udostępnia dane osobowe.
No
Nie udostępniliśmy pani danych osobowych.
Jeżeli je macie w systemie, to one już są udostępnione.
ale ja się pytam, na jakiej podstawie macie te dane w internecie, dane
Dobrze.
Czy pan już zakończył interwencję w stosunku do tej pani?
w waszym systemie.
Nie, jeszcze nie.
Nadal trwa. <laughs> No niewątpliwie mają ciężki orzech do zgryzenia.
Dobra.
Pewnie będą musieć się skonsultować. No nie ma się czemu dziwić,
Jesteśmy po konsultacji, kończymy interwencję.
nie ma, na pewno jest to też dla policjantów bardzo nietypowa sytuacja, myślę dla każdych.
To jest żart, tak? Zapytałem o konkretną procedurę i nawet nie potrafię odpowiedzieć na pytanie.
Więc teraz sam jestem ciekaw.
Co tam powiedzieli?
Zobaczcie, że ta pani po prostu się... Ona się oddaliła. <laughs> Nie no, jakie jaja, zobaczcie jak... Ej, panowie! Pani wam ucieka!
Panowie, tu pan mówił, że jest interwencja, ona uciekła.
Ale ja wobec pana nie prowadzę żadnych czynności.
Nie, dowód.
Ale jaja!
A dowód pan oddał? Nie, no nawet nie brał dowodu.
Nie no!
Nie, no, pani zaraz wróci.
Ej, zaczekajcie. <laughs> Wiecie co, ale jaja. Ja podbiegnę do tej pani, bo to... <laughs> Jakie tu są cyrki. Ciekawe, czy ta pani będzie uciekać, bo to po prostu... <laughs> Zrobię jeszcze z nią rozmowę. Sam jestem bardzo ciekaw. Proszę pani! Bo tam ci policjanci nie zakończyli jeszcze...
Ja zaraz przyjdę, tylko chcę dokumenty drugiej RP przynieść.
Aha, czyli oni panią normalnie tak puścili. To pani Pani tam nie musi już teraz przychodzić.
Powiedziałam, zaraz przyjdę. Nie.
Co by się stało, gdyby pani tam nie przyszła?
Ale chcę im pokazać dokumenty drugiej RP.
Ale po co?
Mam ten dekret, to wszystko, żeby się zapoznali, że coś takiego jest.
Aha. Ale oni panią puścili normalnie.
Powiedziałam, zaraz przyjdę.
I tak, i pani uwierzyli, że pani powiedziała, że pani zaraz przyjdzie i oni uwierzyli.
No nic mi nie powiedział. Powiedziałam, zaraz przyjdę. Odszedł ode mnie.
Tak?
No, ja tylko te dokumenty wezmę i...
<laughs> Jakie jaja? To tak można powiedzieć, policjantowi powiedzieć, że pani zaraz przyjdzie i pani sobie wychodzi.
No, on mi niby nie widział, no,
<laughs> Ja pierdzielę, ludzie.
nic nie zrobił. On odszedł ode mnie.
No fakt faktem, że ta pani tu mieszka, <laughs> ale kurde, nie no, bez jaj. To macie naprawdę fajne. <laughs> Ja pierniczę, co ci policjanci odstawili znowu. No w sumie nie ma się nic dziwić, bo są w szoku. <laughs> Bo taka sytuacja ich zaskoczyła. Młode chłopaki nie wiedzą, o co chodzi. No puścili panią. <laughs> Ta pani najpierw im pokazała, zobaczcie, jakiś kurde świstek, nie świstek, sorry, dowód, tak, ale no, który nie obowiązuje na terenie naszego państwa, tak rzekomo w systemie policyjnym. Więc <laughs> wystarczy im pokazać, oni tam się patrzą, nie będą wiedzieć, o co chodzi i powiedzieć, no to ja sobie pójdę. <laughs> No i zobaczcie, ta pani już tu może nie przychodzić i oni nie będą wiedzieć, o co chodzi. Puścili panią. A gdyby to była jakaś, kurczę, nie wiem, <laughs> złodziejka. <laughs> Policja.
No panowie policjanci, pierwsze słyszę, że można się oddalić od nas zawsze.
Ja zakończyłem czynność legitymowania.
Tak? Z tamtej pani?
Tak.
O, jak szybko, zobaczcie. <laughs> Nie no, nie, bez jaj, bez jaj. Puścili panią. Bez niczego. Ta pani pokazała tylko dowód drugiej RP. Wróciła pani, zaufali policjanci. Wróciła do was pani jednak.
Bo ja
Sierżant Polański Adrian.
Jak?
Sierżant Polański.
Sierżant Polański.
Komenda Powiatowa w Pszczynie.
No bo też muszę wiedzieć, bo w razie, bo na podstawie dokumentów drugiej RP nie powinien mnie pan w ogóle spisywać, bo ja mam dokument drugiej RP, konstytucja drugiej RP.
Ma pani?
My potrzebowaliśmy od pani dowód osobisty albo imię, nazwisko i datę urodzenia w celu
Proszę?
Tak, to mamy.
weryfikacji danych osobowych.
Nie. No już panu dałam.
Ma pani?
Miał pan moje imię,
Ja mam, tak, ja mam dane pani.
Mieliśmy, tak, imię, nazwisko, tak.
no.
Informuję też panią, że ma prawo pani złożyć zażalenie do właściwego miejscowo prokuratora na sposób przeprowadzenia czynności.
Proszę, to są dokumenty drugiej RP.
Zobaczcie, dopiero teraz policjanci informują, że ma prawo złożyć zażalenie, jak ją wypuścili. No trochę się chłopakom nie dziwię, no bo <laughs> jest to temat naprawdę... Teraz tam pani będzie przedstawiać im te dokumenty, ale przypominam, wypuścili ją, bo byli totalnie w szoku. Ona im powiedziała, że im przyniesie. Wiem z doświadczenia, jak to wygląda. Już trochę legitymowanie, że jak człowiek się spróbuje oddalić od policjantów czasami na krok, to oni już to traktują, że chcesz uciec. A tutaj pani mi powiedziała, no ja zaraz panu przyniosę jakiś dokument, jeszcze inny. Aha, no dobra, niech pani idzie. I tutaj zobaczcie,
Mhm.
Dekrety drugiej RP.
Pewnych czynności nie kontynuowaliśmy z racji tego, że pan ma zwolnienie z
Dekret prezydenta. I tu są wszystkie dekret
Pana, my nie jesteśmy od tego, żeby walczyć z
że myślę, wszyscy tutaj jesteśmy dosyć zaciekawieni tą sytuacją, a
Wie pan co, no jak jeździcie na interwencję typu tam przedsiębiorców, a nie jeździcie do Biedronek, nie jeździcie do
jest to faktycznie
wszystko to, co teraz chcecie, żeby nosić maski,
korporacji, w Urzędzie Miejskim nagraliśmy
udokumentowane papierami.
żeby to prezydent drugiej RP odwołał.
wszystkie kobiety bez masek, wszyscy pracownicy byli bez masek, to nawet
Dobrze.
Są odwołane na podstawie dekretu drugiej RP.
policja nas poprosiła, żeby dać nagrania, bo oni będą ich skarżyć. Więc jak to wygląda, kiedy ja wchodzę do urzędu miejskiego, ktoś mi mówi, Proszę ubrać machę.
Także, bo trzecia RP, skoro trzecia RP jest nielegalna, no to
Okej, no dobra, dla waszego bezpieczeństwa, bo się boicie, ubrałem blackface'a.
Konstytucja jest nieważna. Dalej ważna jest konstytucja drugiej RP.
Okej?
I wszystkie prezydent drugiej RP odwołał wszystkie
Wchodzę do góry, a panie sobie siedzą bez masek. Bierze moje dokumenty i robi coś takiego.
rozporządzenia, wszystkie ustawy są odwołane, są nieważne.
Pokazuje mi dokumenty, podbija, po czym mi je oddaje.
Wszystkie umowy. Umowa z Unią Europejską jest nieważna, umowa z Ameryką jest nieważna na podstawie, na ten, także, że jak wróci drugie, jak
Pan to rozumie? Ta kobieta dotknęła 100 tysięcy dokumentów dziennie. Jakie to jest prawo? Zrobili z nas niewolników.
No tutaj pani przedstawia te dokumenty. Kto tam będzie chciał, to się może zainteresować trochę tematem.
także policjanci wtedy będą
No niewątpliwie policjanci są w szoku. <laughs> Przypominam, to chyba jest jedyna osoba w Pszczynie, która posiada taki dokument. Akurat trafiłem <laughs> na tą sytuację legitymowania. Młodzi policjanci patrzą na nim, na tą panią, no naprawdę ze zdziwieniem. Ale no postaram się może wyłapać, jeszcze zrobić skrót później z tego live'a. Także dzisiaj nadawaliśmy z Pszczyny. Z Pszczyny była taka wizyta z Wrocławia. Wir przyjechał do Pszczyny. Ja tam też byłem 2 tygodnie i chyba miesiąc temu. Tam też jest lokal zamknięty. Dzisiaj oni postanowili wesprzeć lokal Tapster, no bo tutaj też robią się cyrki. Udostępniajcie, informujcie ludzi o tym bez zbędnych negatywnych emocji. Ja wiem, że często ludzie tracą nerwy, krzyczą, ale musimy nad tym zapanować, abyśmy jednak starali się rzeczowo, mądrze rozmawiać. I to moim zdaniem przyniesie najlepszy efekt. Do usłyszenia, miłego dnia. Pozdrawiam, hej.